Dzisiaj jest kolejny odcinek z Walker City, to już dzisiaj drugi. To by był już tak trzeci, który nagrywam, bo ten drugi to program mi rozwalił w połowie, więc wiecie, hardkorowo. Tam tylko pisaliśmy, więc by musieli tak połowę uciąć tam, bo z Miko pisaliśmy. O matko, to hardkorowe było, ludzie. Ja tam nie mogłam się do Miko dołączyć do Timba. Kurczę. A nie pamiętam, dobra. Się w połowie odcinka zczaiłam. Czekaj, Miko napisał może jak. Za dużo, jak wchodzisz na to battle, to jest w lewym dolnym rogu Friends. Aha. Nie Arsenal. To Team Battle. Ale pewnie mnie rozwalą. O matko, może zbyt blisko trzymam ryj przy tej kamerce. <laughs> Się wystraszycie na pewno. A no halo, halo. Mam nadzieję, że Miko nic nie tam, że dobrze wie, co on robi, nie? I szybko będzie auto. Alien. Już będzie Aliens. No dajesz bat. W lewym dolnym rogu. To jest czat. To mnie oszustwo.
Ui. No ja nie wiem jak, ja mam inaczej, ja mam inny pewnie telefon. Dobra, to sobie... Co to mnie przeleciało? Co to tak cwałowało? A w jakiej jestem? Różowe autko, o matko. O ja pieprzę. <laughs> Spieprzam, o matko, ja spieprzam. O. Tylko dwie osoby są niebieskie, trzy. Ja nie czaję, dobra. A zresztą wychodzę, bo to trochę dziwne jest. Reklamy. Co kurde jaja robicie? Papa. Nie można być reklam na moim odcinku. Halo, halo. It's me, it's me. W programie to nagrywane, nie psuj się. Dobra. Mamiko, co tam znowu pisałeś, się nie da. No, piszę odcinek głosem, ale się dać. Może.
O matko. Oby. Już raz było na jednym odcinku powiadomienie z YouTube. Tak ogólnie to piszcie w komentarzach, jaką inną gierkę chcielibyście, żebym jutro nagrała. Bo dzisiaj Block City, oczywiście. Dobra, tylko ta rączka mi rozwala. Oczywiście muszę się jeszcze zagadać z kumplem, żeby mi też wbił tutaj. To byśmy odcinek zrobili i byśmy razem, on też ma oczywiście Block Wars City. Co znowu pisze? Armor mam jakiś. Buci jakie mam. Napierśnik. Dobra. Sim. Ogólnie jest Dragster, też taki fajny youtuber, polecam jego kanał na YouTube, bo on suby zbiera, ma ich 200 ileś, nie wiem, 18. I on też spoko odcineczki ma. I on mi zrobił takiego rajda i chyba Miko jest od Dragstera. Więc spoko jest gościu. Więc polecam wam jego odcinki, więc takie małe promocja dla niego, nie? Akurat od Miko. Ojej. To już by trzeba odcinek kończyć. Dobra, to się z wami żegnaj. Cześć.